Dobrze. Czemu już kurwa drzwi nie mamy w ogóle? Tak, co to speedrun taktyki? <laughs> Szybki do auta wsiadł.
<laughs> Tak. Znaczy nie, u mnie, u mnie są. U mnie odpada maska.
U mnie w ogóle nie ma drzwi, maski, bagażnika.
Bagażnik, no nie bagażnik, no no. Bo to...
Ukradł.
To się odczepiło jak...
Co tam się w tle dzieje?
Kurwa. Jak tamten na, na sprół z zmiotacza ognia. No co skręcasz, kurwa, we mnie, ty?
<laughs> Kurwa, nagle drzwi postanowię, a chuj, za ciepło idę.
Co to za znajdźka?
O, znajdźka.
<laughs> Kurwa mać.
<laughs> Tak, tak się dzieje, nie żeby coś.
Ja pierdolę. <laughs>
Murzyn nam się bu... Chyba jakie neło.
Kurwa mać, no. Ty, ciało nam się przy... Dobra. Przyczepiło do koła, ale dobra.
Można wyjechać.
To nie. O nie! No wypadł, no. Oh my god. Oh my god. Co się dzieje? Co?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, ty. A to dziwne jest.
Ten, co jeździcie, pod... się wpierdolił w śmieciarę na czołówkę.
A, przestań. <laughs> Zaczęło mi miga, migać ekran, ty. Tutaj, co, co się... <laughs> Co się dzieje? No, machają, kurwa, tymi tylnymi betoniarki. <laughs>
<laughs> Kurwa, tam jest nasz cel, ja pierdolę.
No. Kurwa mać. No co się przewraca?
That has to be embarrassing.
Uwaga!
O, jak się ich auto. Tam w sumie jest.
To masz tam jeszcze z tyłu.
Okej.
Po prostu podwieź go do tego punktu.
A.
O kurwa, betoniara zabój.
Co się <laughs> Co się dzieje?
<laughs> Ja wiem.
<laughs>
Ty kurwa, no, a bo nam murzyna pali, ty!
Kurwa masz ty!
Kurwo.
Chodź tutaj wjechaj. Chodź. Dobra. Teraz tak, tyłem, kurwa. Pa, wysiada. No kurwa, wiedź. Punkt im, za...
Ej, bo on za wami go.
Punkt im zablokowali. Kurwa, nie. <laughs> Ała.
Cofaj.
Chłop jeszcze przejechał, ty.
Ała, no i...
No pojebało was, kurwa.
Wiesz co, może ja lepiej, żebym jeździł samochodem.
Ła! No kurwa, chciałem cię podnieść, a nie na, na gościa się rzucać, ty. <laughs>
Może lepiej, żebym ja prowadził ten samochód.
Tak, tak. To nie wyszło.
Ten chłopca jeździć nie umie, no ja pierdolę. Wysiadaj, kurwa.
Po prostu gościu ten grubas zablokował na, na, naszego, nie?
This should be the last of the inventory.
I tyle, no.
A B C time, baby.
Chujnia.
High-end fashion right here.
O! Mamy samochód. Lepszy. Dobra, zapraszam. O kurwa, bo gruba zbiegnie szybko.
To ja znowu biegnę sobie truchtem, nie? <laughs> Moja postać. Dobra, wsiadaj.
Kurwa! Wsiadaj, debilu. Debilu jeba.
Dawaj.
Ładuj się.
O, dobra.
Pierdol. Pierdol.
Czekaj, yy... O, czekaj. <laughs>
W idealnym momencie zatrzymał.
Bierz.
<laughs> To jest tak jakby ten mem, że gościu jedzie i... No tam kurwa wpierdalasz elefant.
Let's go.
<laughs>
<laughs>
No tam kurwa widelcem coś skro...
Co tu elefant? <laughs> Yy, ja ten, ja tam patrzyłem, co kolega do mnie napisał. I dobra.
Nie, tylko że elefant coś tam skrobi, kurwa, bo łyżką jeździ po misce, nie?
No, no, no. Co się drzesz, kurwa, co mi się...
Dobra, wysiadka. Kurwa, murzyna nam potrącili.
Kurwa, elo, kurwa, elo. O, o!
O kurwa, jeszcze ich nastakowało. O kurwa! Damian!
Co? <laughs> Czemu on... Co, co jest grane?
Kurwa, bo on... O, dobra.
<laughs> Dostał z rakiety.
To nie wiem, czy mogę. Nie da się.
Nie da się.
O kurwa! Migana sobie wystrzeliłem!
<laughs> Co?
Poleciał w brutala! <laughs> Widziałeś to, kurwa, gdzie poleciał?
Co jest? Nie, u mnie nie było tego widać. Chodź do mnie szybko.
Kurwa, jedź!
Chodź do...
Nie, dobra, jedź, jedź po prostu, jedź, kurwa!
Nie, chuj!
<laughs> No i ja pierdolę.
Za późno powiedziałeś.
Kurwa. Ała! Ła, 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 ła! <laughs> Co się odpierdala? Weź się podnieś, spierdalamy.
No kurwa.
<laughs>
Podnoś kurwa.
Siedź. Dobra, spierdalamy, spierdalamy.
Aaaa. Masz rakietę kurwa, elo.
Ładuj.
O kurwa ty, co jest?
Kurwa, ty. Ładuj. Szybko. Murzynem, kurwa.
<laughs> Pali się kurwa.
Ej, bo... O kurwa, wciągnął się jebany.
Murzyn pali się. Murzyn napali.
Ty może po czołg, kurwa, zadzwonimy.
<laughs> Co się dzieje? Co w słupie utknęliśmy? Okej, dobra. No czołg to, to, to był dobry pomysł, nie? Wezwać czołg.
Noż kurwa, jak ten P C jeżdżą, to jest kurwa. Chuje tam boksa zakładają.
Kurwa, elo! Jebać was.
O kurwa!
Palimy się, kurwa! <laughs> Ja pierdolę!
Operator kurwa się nie powiada. Więc co mam pomysł, zadzwonimy po czołg.
Dobrze jeździsz.
Ale to już kurwa nie moja wina, halo, przepraszam bardzo. Ja nawet nic kurwa.
Ale
Dobra, ty może jedź jednym autem, a ja drugim po prostu.
This will be fun to drive.
Dobra. Ła, kurwa.
Pierdol.
Kurwa, a. Chuje. Dobra.
Ała.
Damn, chipped a nail.
Pokam.
ja też wiesz, ten drugi.
Chłopak, gdzie ty jesteś?
Ty, może tego...
Do warsztatu.
Nie, idź, idź na transakcję z nim, mam pomysł.
Do warsztatu może, co?
No właśnie, co myślisz, co kurwa robię?
No, okej.
Nie możesz tu wejść podczas akcji. Nie.
A, okej. U.
Kurwa, grubas mnie goni z minigunem, dobra.
Oj.
Z, o ty kurwa.
Ale... Za on też trochę jeździ, ale dobra, dobra. Kurwa.
Dobra.
Znajdźka! Daj mi ją.
Gdzie znajdź?
Tutaj koło mnie.
O.
Tam.
O, cyp, cyp.
Policja ze śmietniki.
Pierdol.
Śmietnikami tutaj nawala.
Couldn't fight worth shit.
Dobra.
Ała. O kurwa, gruby z... Grubego z miotaczem ognia potrąci. Ragdola jebanie z do... Ty chyba go zabiłem, nie, że...
Nie, on żyje.
Kurwa, ja go drybluję nim dosłownie. Kurwa. Wiesz co, jednak, jednak to ja pożegnam się. W ogóle tych grubasów można autami potrącać, tak by...
Okej. Siadasz do mnie?
No, no mówię, wpier... wpierdol się w tego grubasa, co tam gdzieś jest, nie? Tylko on się prze... Tutaj masz, o, wjedź w niego po prostu.
Ło! <laughs> Wyjebał mnie, kurwa.
<laughs> No i co, kurewko? Uch.
O, zabiję go granatami. A nie, te granaty podpornego tylko wyjeb... O kurwa, Damian, on mi się w auto wbił. Ja go wiozę kurwa na masce dosłownie. O już. Dobra, jadę tam.
Tak grubo.
Damian, łapnie kurwa z mocy.
Gdzie on odleciał, nie wiem, helikopter. Okej. No wyszedłem, wyszedłem z rakietnicą w łapie, no więc no to ja się nie dziwię, że się przestraszył. <laughs>
O, kamikadze, ala la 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 la.
To, to, tu jakoś. O kurwa.
Je...
Dawaj.
Thanks for the lift.
Dobra, jadę.
No chyba, że tak, <laughs> dobra.
Ja grubasu mogę potrącić.
As Angel's high-flying
Uwaga!
Udało się, dobra.
Dzień
Tak, bo...
dobry. No i to, to była dobra tak.
Dobra. Tak.
siedemdziesiąt pięć procent!
siedem, siedem. Ty, ale to, to do mojego stroju pasuje to auto teraz. No w sumie pewnie z ich ten.
Dobra, chodź, idziemy wymuszać więcej ubezpieczeń społecznych.
Gangu. Okej. Kurwa.
I to możemy jeszcze od razu teoretycznie za dziesięć koła ten kupić, to, to, to gówno.
Mapa. Ale to jest to samo zaznaczyłeś, co robiliśmy. No. Kurwa mać, no. No nie, no.
Czemu się kurwa pchają tam nawzajem? O!
Nie wiem. Ładnie wyleciałem. O, o, o tak, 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 tak. Dobrze, pięknie.
O, mam piętnaście klocków już.
O kurwa.
dwadzieścia już mam.
osiemnaście, dwadzieścia.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć.
O.
Uderz mnie, uderz mnie, uderz mnie. No, żeż dupę. No czemu? Jak przy aucie skoczę, to kurwa mnie wyjebie poza auto, nie?
O. O, dziewięć tysięcy.
Leć.
<laughs>
O kur... Ała! <laughs> Dobrze.
Ała, znaki zablokowałem.
<laughs> Ten znak kurwa zajebał.
<laughs> No i mnie wytepało przez to, co jest?
<laughs> Nie.
Motocyklu, zaatakuj. O ty.
Skuter, brother.
Tak. Scooter brother.
O, policja mi pierdolnęła.
Ła, dobrze. Kurwa, dziewiętnaście. Dobra.
O, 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 taksiarz, taksiarz.
O.
O, motocykl, motocykl. E, kurwa. Ten tam w znak też wleci.
Ciężko tak motocykl trafić, jak jedzie.
Patrz, trafiłem.
<laughs>
Ała, ała. O, lecę. Łapnie.
Tak.
A jeszcze, jeszcze wrócił, jeszcze zawrócił, żeby poprawić.
Nie było, tak. Tak. <laughs>
Ała. Ej, bo to już się ta strefa adrenaliny skończyła jakby.
No właśnie. Dawaj, jedziemy. O!
O. <laughs> Co tu się odjęła? Czy to kurwa pick-up lewituje? O chuj tu chodzi.
No, bez kitu.
No to jedź, jedź tam to acho. Nie no, nie zdążymy. A tak dobrze szłem.
czterdzieści pięć tysięcy. czterdzieści pięć tysięcy dobiłem. Ładnie, kurwa, ale... dziewięć tysięcy. Staram się, ale to nie no. Ciężko, ciężko. Może właśnie, żebyśmy polecieli właśnie dwa różne miejsca takie, wiesz.
No.
Nabijania. To najlepiej było.
No to może tak pojechać.
Co tu się dzieje? Ten tam bansuje, kurwa, co jest? No chuj, jak na razie to jakoś coś. Latająca konica, kurde. Yy... Ork, <laughs> oczywiście. Czy tam spermutant z Fallouta. Let's go.
Czemu kurwa jet został?
Kurwa, gdzie? To gdzie? Jet chciałem przecież, kurwa, czemu do ciebie skoczyłem, kurwa mać. Ale chujnia. No wskakuj, kurwa, tutaj, no co? Ja pierdolę.
Kurwa taksówka mnie porwała, co robić? Ała. Już na, już siedem koła.
Co jest, kurwa? Jestem Supermanką, czy chuj. Supermanem sobie w szatach zakonnicy, kurwa. Orkiem, kurwa. Chuj. Wiesz, co się stało właśnie?
Co?
O.
Tam się kurwa na ulicy strzela.
No saj, no kurwo jebana. Uh.
Tak, tak, pięknie, zajebiście, dobrze. Jeszcze raz. Pięknie, zajebał mnie. O, krawężnik łbem. <laughs> Tak, tak, ciężarówka, ciężarówka, ciężarówka. Kurwa. Co, co? Mnie miałeś potrącić, a nie jakiegoś policjanta, kurde, zabrał policjanta. Ej, no nie gadaj, że będziesz do mnie strzelał gliniarz. Nie, dobra, jednak nie. Pięknie, cyk. Oj. O.
O kurwa, i na drugą stronę.
Jadę do ciebie, jadę. <laughs> Kurwa.
Widzę właśnie. Dawaj, pierdolnij we mnie. Też dostaję kasą niby.
O!
Naciskiem na... O nie, <laughs> zalicza się jako uderzenie.
Zalicza się. Tylko weź tak pierdolnij jeszcze raz. I jeszcze raz.
No, no, no.
Cywile też dobrą robotę z tym robią.
O kurwa! O nie, spadłem! O nie, o nie, jednak nie. Co? Co? Co się... Co? Co? <laughs> Otwórz spadochron, tak, no, no najlepiej, kurwa. Szkoda, że nie otworzyłem.
No kurwa, przecież my nad połowy nie zrobiliśmy, co?
Co wyjebało? Dwóch jadę, metrów.
Ładnie, dziewięć tysięcy na początek.
Kurwa, nie, to jest piękne po prostu. Dobra, ja wypierdalam na tamtą drugą miejsce.
Kurwa, kurwa. Ty, to autostrada jest, więc no, może jakby coś jechało. <gasps> Ciężarówka jedzie. Ciężarówka, tak, tak, rozpędza się, rozpędza się, kurwa, jebnij mi. Bez komentarza. Ja uciekają ode mnie, no. Śmieciara.
Nagle mi zdrowie po prostu gra postanowiła pochłonąć. Ludziom po autach się przetaczam.
Coś jest... Aha, za mnie.
No, chłopowi kurwa bagażnik aż otworzyłem, taką mordą zaryłem z tego auta.
Tak, dobrze. Będę surfował na aucie i będę, będę tysiąc nawijał cały czas. Dobra, kurwa, to jest, to jest, to jest... Hammer, kurwa, dawaj. <laughs> Ty, mam, mam trik, kurwa, ja to zrobię. <laughs> Ja to nabiję sam.
Pierd...
O kurwa. Oj, ale ładnie było, właśnie dziewięć tysięcy. A, będzie, będzie dobrze, ale... No kurwa, odbij się, no. Ja pierdolę. Tak, dobrze. Tyk, nawalaj. Odbij mnie. Co tu się stało, stało z tym autem, ty?
Dawaj, kurwa.
O.
<laughs> Co to się odpierdoliło?
No, no i aut, kurwa, nie ma, nie?
Dlatego najlepiej po prostu wywracać ciągle na głupią mordę. Jak coś...
Dobra, dobra, dawaj, kurwa, dawaj.
O, kurwa, a mi wciągnął.
Ile, ile, ile tam masz?
O.
Dawaj, kurwa, cztery tysiące tylko jeszcze. O, dobra, mamy to, dobra.
Już. <laughs>
Bo ja nawet ładnie z tych czterdziestu tysięcy nabiłem, więc na jednym już. Pod koniec.
Bo tam jeszcze mnożnik jakiś jest za to, nie? <laughs> Ja pierdolę. To było autystyczne, kurwa.
Aha. Ładnie, ładnie. <laughs> Ale udało się, udało się.
Multitrole czwórce. To jak masz te tego, to potrafisz, kurwa, ze ja potrafię ze z miliona zrobić na przykład cztery miliony, nie? Bo się odbijasz ciągle od tego.
No, no. Kurde.
O, kasę se odbierz z tego spływu.
O.
O, mam naszą ulubioną aktywność dalej. Zapraszam.
dwadzieścia pięć tysięcy. dwadzieścia pięć i pół.
Rozpocznij dywersję z zakładnikami.
Co?
Kurwa! Chuju, zakładnika mi wyciągnął.
Co się... Co się odjebało, kurwa? <laughs> Jak u mnie to by dziwnie wyglądało, nie?